Się za demontaż siedzenia oryginalnego w Iseki. No tutaj niestety te siedzenia w tych japońskich ciągnikach są dość, jakby to powiedzieć, mało amortyzowane. Tutaj mamy tą przednią część. Tutaj tą część cylindryczną, gdzie się przestrzeliwuje, bo można to siedzenie tak do tyłu odchylać. I tutaj mamy te prowadnice, no i z tyłu są te amortyzatory, ale to dość jest takie prehistoryczne rozwiązanie, chociaż u nich pewnie nie ma aż takich wybojów i to zdaje egzamin. Siedzenie wygląda tak. Tutaj się mocuje z przodu, ten przestrzeliwuje się ten sworzeń. Siedzenie wygląda tak. Jest materiałowo, ponieważ traktor jest oryginalnie z kabiną szczelną, więc tutaj nie ma jakiejś skóry, tylko tutaj jest materiałowe. No tutaj trzeba by po prostu to obszyć, ale nie podobało mi się po prostu amortyzacja tego siedzenia i zabrałem się za montaż takiego zwykłego regulowanego. Tu mamy mocowanie z przodu i tu mamy z tyłu, to jeszcze dodatkowo było na takich gumach, ale ja już będę bezpośrednio przykręcał, ponieważ amortyzacja jest już na siedzeniu. To mamy tą płytę do mocowania, a tak wygląda siedzenie. Oczywiście nie każde siedzenie pasuje do japońskiego ciągnika, ponieważ musimy wybrać takie wąskie, żeby tutaj się zmieściło stąd dotąd, żeby był nie za duży wymiar. No i wymiar czyli od tej płyty do góry, żeby też za wysoko nie siedzieć, ponieważ tutaj zaraz mamy kierownicę, żeby nogi się nam zmieściły. Około 300 zł. Te tańsze są dużo większe i niestety nie będą pasować. No tutaj to mocowanie na przodzie trzeba przerobić tak otwory, żeby tutaj przykręcić do tego oryginalnego mocowania, żeby nie było za dużych przeróbek. Tutaj mamy regulację siedzenia do przodu, do tyłu, ale także mamy oparcie, dobrze mówię? Tak, znaczy całość będzie się regulować. Można sobie odchylić o kąt i tutaj jest kilka otworów, więc siedzenie przykręcam normalnie i później w któryś tam otwór odchylę sobie siedzenie, żeby nie siedzieć za bardzo na kierownicy. Siedzenie wygląda tak, zamontowane dość, wydaje mi się, solidnie. Wywierciłem jeszcze jeden otwór tutaj ten regulacyjny, tak żeby nawet większy człowiek mógł sobie tutaj wsiąść. Siedzenie, tak jak mówiłem, musi być tutaj ograniczenie tej szerokości. I z tyłu mamy tyle miejsca. To jest na full, oczywiście do tyłu. Trochę je pochyliłem tutaj tymi śrubami. Tutaj są te śruby, które umożliwiają nam pochylanie tego całego siedzenia i nastawione na 90 kg. Wygodnie bardzo się siedzi. To siedzisko można regulować. Można je troszkę przykręcić bliżej tego oparcia w ten, to jest jakieś 2 cm i tutaj mamy tą możliwość regulacji, żeby to oparcie nie mieć zaraz za tym siedziskiem. Zostawiłem tą przestrzeń. Jeździ się dużo wygodniej. Oczywiście trzeba do swojej wagi tutaj wyregulować to siedzisko. Nic tutaj nie owadza, czy po tej stronie, czy po tej jest sporo miejsca, więc tutaj nic nie koliduje. Do tyłu też jest miejsce, więc uważam, że to siedzenie za 300 zł naprawdę spełnia tutaj swoją funkcję.